Siemanko, jestem SerqHD, ze mną jest Przechu.
Tak, siemano.
Przechu jest na tartaku i nie mógł się ze mną przywitać. Yy, tak, spamią mi.
No prze przepraszam was za to bardzo, ale no.
Skamią, spamią mi na, na, na Skype'ie. Tak, zapomniałem wyci wyciszyć. Oj, oj, ale lagi. I to jest pierwszy odcinek Minecraft Adventure. Tak, zapowiadany już dawno.
Dawno wczoraj.
Minecraft <laughs> Tak, tak, Minecraft Adventure wraz z Przechu. Przechu jest na tartaku, może zaraz się wybierzemy. Ale ogólnie, to jest y, serwer y, survival, y, czyli zdobywasz wszystko, robisz se wszystko, tak. Y, teraz na nim aktualnie gramy, ale y,
I nie chcemy zmieniać.
no nie za bardzo.
<laughs> Przynajmniej ja.
Ale y, będziemy oczywiście, ojejku, szybować po y, innych serwerach, y, no właśnie dla celu nagrywania. Y, tak, y, najpierw przedstawienie serwera.
To wszystko dla was.
Tak. Jeżeli byście chcieli tutaj zagrać z nami, podziwiać, oj, lagi, y, nasze dzieła, to, to, to oczywiście
I P w opisie.
I P w opisie, tak. O Jezus. Y, to jest spawn. Piękny spawn, oczywiście zlagowany.
Ej, Gorn otworzył warp, y, ten, dyskoteka. <laughs>
A, bo to już dawno było.
Jak, no dopiero teraz otwarł.
Park?
No, nie, pa, jaki park?
No, wiem, że dyskoteka, ale teraz przedstawiam tutaj ogólny, ogólnie yy, ten, świnkę, yy, której można jeść.
Dyskoteka. Aha, okej.
Yy, tak, to jest ogólne przedstawienie. Tak.
Okay. Y, serwera.
E, enchant table.
Jawolsir generale.
Basen, yy, tartak chyba.
Czy my mamy basen? Mamy?
No mamy basen, tyś się nie wiedział?
Ty, ale urwał, nie wiedziałem.
No tak. Pie
Nie, sorry, pokazywałeś mi na tym serwerze, jak pierwszy raz gadaliśmy.
pierwszy kurczę filmik, yy, pierwsza, pierwszy filmik Minecraft Adventure, a on dopiero teraz się dowiaduje, że my mamy basen. Cóż. Yy,
Nie, my tylko serwer. Miałem swoją normalnie luzacką chałupę. <laughs> Z kolejką z góry, którą SerqHD yy, wziął.
McDonald's? Tak, ja budowałem dom, ja budowałem yy, kolejkę, cholera jasna.
Ja dostarczałem produktów.
No, no tak, zlagowałem.
Przepraszam cię bardzo. No <laughs> właśnie, widzisz.
Cóż, mo moja wina, moja wina. Cóż, taki, taki Minecraft.
Klękaj na kolanach przede mną.
Co?
<laughs> Klęk... Ty czemu wyszłeś?
No jak myślisz?
<laughs> Fly? Latanie?
Jaki fly, człowieku?
Lagi? Kicket? Nie wiem.
Żyję na lagu.
Aha, okej.
Dlatego. Ej, tak, F P S mi spadają.
Muszę sobie zmienić wersję Minecrafta, bo ta cholernie mi daje po kości. Już od jakiegoś...
Ja już sobie zmieniłem.
Co?
Uaktualnienie już sobie zrobiłem.
No, ja też update'uję, update'uję, kurde, Minecrafta, ale i tak laguję. Ja chyba sobie będę ściągał z neta y, takiego, który po prostu nie będzie lagował.
A o dziwo, tak ci powiem, że właśnie mnie teraz w ogóle nie laguje. Tnę sobie jak na single.
No widzisz.
<laughs>
Widzisz? I P. Okej.
O, jak chcecie zobaczyć I P, to też będzie na filmiku, możecie sobie zatrzymać. Lub przewinąć do tyłu, tak jak teraz ja mówię, nie?
Okay. Warp Disco. Dziękuję.
Ogar z tym spamem. <laughs>
Czemu ten Krzychu nie daje działek? Bo Krzychu jest V I P-em. Tak, został zbanowany. Yy, Okej, tu jest ogólnie koniec. Tu prowadzą, tu prowadzą niewiadome drzwi.
Uważaj, bo tam...
Co?
<laughs> Bo ci dziwka za róg wyskoczy. <laughs>
Ej, ty dowcipny jesteś.
No wiem, mamy być dowcipni śmieszni, nie?
E, dokładnie. <laughs>
Chyba, no ale jeśli chcecie bez wulgaryzmu, no to napiszcie w komentarzach i łapkujcie.
Tartak. Y, tak.
Co? No to zrób, zrób sobie najpierw ten, nie? O, właśnie, właśnie, poczekaj, poczekaj, ja tam do ciebie pójdę zaraz.
Y, tam. Czekaj, ja, ja cię widzę, ja cię widzę, spokojnie.
No to przyjdź do mnie i podziwiaj moje dzieło kopania.
Fuck, fuck, fuck. Y, tak, laki, laki, laki.
Żyjesz na lagu. <laughs>
Dokładnie. Eee.
Tak w ogóle to jeśli mój głos się nie podoba, można go w każdej chwili zmienić, tylko napiszcie i w następnym odcinku może będzie.
Y, tak.
Lub w najbliższym po komentarzu, nie?
Fuck, fuck! Cofnęło mnie. Cofnęło mnie.
Tak to jest mieć lagi.
Nie cofnęło mnie. Normalnie mnie cofnęło. Co to robi? Żwirek, dirt, ciubi, co?
Yy, właśnie, jakiś debil tam postawił.
Mleko.
Przepraszam za wyrażenie, bo może to Franek.
Yy. Y, tak. Pozdrawiamy właściciela serwera. Y, pytanie, gdzie ty jesteś?
Yy, ja tnę sobie normalnie drzewo z tego, z dżungli. Szukaj mnie po rogach, znajdziesz. Stoję w, w rogu, stoję właśnie.
Świerkowe, jest. Jest tropikalny. Gdzie ty kuźde? O fuck. Fuck, fuck, fuck.
Czekaj, stanę sobie w rogu. Okej, jestem w jednym rogu. Musisz tam, y, na sam dół musisz zejść.
No teraz mi kurde mówisz. Czekaj, tu jest dębowe, mocne. Znaczy, znaczy co ja pieprzę. Y, tu, tu je, tu. Czekaj, bo tu kuźde.
Znaczy wiesz, y, okrąż, okrążaj to, to wtedy mnie zobaczysz.
Kuźde.
Dobra, ciul z tym. Będzie cię szukał później.
No dzięki.
<laughs> Dobra. Ogólnie to jest tartak.
Ty, słuchaj.
Są działki, są surowce. Co?
pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście staków mam. To pomnóż sobie jedenaście razy trzy.
trzydzieści trzy.
trzydzieści trzy, to trzysta trzydzieści dolarów będziemy mieli. Może sobie kupimy diaksowe sprzęt jakiś fajny może.
To kupisz. Dobra, nie będę tutaj przynudzał, bo y, czas najważniejszy. Czas, tak, czas najważniejszy.
Ja to właśnie bardzo nudzisz poza tym.
Yy, działki chyba są, są jeszcze działki?
Powinny być. Nowych graczy tu zbyt wielu nie widzę.
Ile jest tych działek? pięćdziesiąt?
No nie mnie się pytaj, mamy działkę numer trzydzieści jeden, także...
No, sam wybierałem. I tak.
A ja chciałem trzydzieści trzy.
Ogól... Ogólne przedstawienie domu. Yy, tak, system antywłamaniowy.
Ty mamy taki?
Nie! Tylko te wszystkie pułapki, które rozstawiamy i albo będziemy rozstawiać, to nie są na innych ludzi. To nie jest system alarmowy.
No to trzeba było mówić, że będziemy rozstawiać, a nie rozstawione.
Boże, co za debil.
<laughs> Wpadłem w paść i co by było, no.
One są już rozstawione.
Gdzie? Aha, nie, nie mów, nie mów gdzie, bo to widzowie mogą to wykorzystać.
W dupie. Po prostu.
To mi póź, później mi pokażesz.
Człowieku, to co żeśmy tutaj... Nawet, kurde, wejście do naszej działki jest ukryte.
Aha, tak, prawda, okej, dzięki.
To jest system antywłamaniowy. A to jest mój pokój.
No i nie musiałeś tego mówić.
Musiałem. Takie dziwne lampy.
Nie o to chodzi. Tylko że nasz system, yy, znaczy, że nasze wejście na działkę jest ukryte, nie musiałeś tego mówić.
No co?
No a właśnie to.
A jestem przy twoim łóżku. <laughs> Na strychu. Wieża obserwacyjna. Wraz z... Y, o fuck, o fuck, fuck, fuck. I tak, epic fail, epic fail. I tak. Wraz z moją kolejeczką.
Do której ja robiłem tory.
A, no, robiłeś tory, robiłeś, ale... Ale ważne, że ja zrobiłem... Kurde ten... O fuck, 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 fuck! <laughs> Jaki epic fail! LOL! Jeszcze mnie laguje. Ja pieprzę.
Lagujecie?
LOL, ty wiesz co?
Co?
Nie, <laughs> wyszedłem sobie z wagonika. Ludzie, co za fail.
No i co, poszłeś na dół czy jak?
Poszedłem na dół.
No.
Znaczy nie.
Wziąłem po prostu, yy, miałem niby mieć, yy, na, znaczy miałem się niby przejechać, wyszedłem i wyszedłem z, wa z wagonika. Chciałem go dogonić i lagi.
<laughs> I tak cię nie dogonił.
Żyjesz, żyjesz, żyjesz na lagu. Nie będę teraz zmieniał, przynajmniej nie dzisiaj, bo mi czas na to nie pozwoli.
Mhm. Nasz czas nagrywania to jest dziewięć minut czterdzieści pięćdziesiąt dwie sekundy.
Jakbym miał pogląd... Co? Ile?
dziesięć minut.
Już dziesięć minut?
Ja, tak.
Dziękuję. Yy, teraz tak, pytanie, gdzie jest... O fuck, wagonik. Shit. Epic.
Spadł na dół.
Epic fail. Lol. I tak. Yy, nie hajtować. Nie hajtować. Bo tutaj Wojtek może nie ino hajtować. Yy, Boże, co ja pierniczę. Yy, tak. <laughs> Ja nic nie mówiłem. O, wagonik.
Na szczęście.
Ja nic nie, ja nic nie mówiłem.
<laughs> Bo ja nic nie słyszałem.
No właśnie.
Nie no, żartuję, słyszałem.
Ja nic nie mówię. Lol, lol, lol. Ej, Boże.
No przedstawiaj to wszystko, no.
No czekaj. Wow, malina, jedziemy, jedziemy. Firmowe paliwo, firmowa benzyna. <laughs>
A skąd wiesz, że to jest paliwo, a nie gaz?
Bo to jest ropa. A nie kurde woda.
Może propan butan.
<laughs> Może złoto. Ej, blablabla.
No właśnie.
I tak, no, jeżeli chcecie się przejechać naszym kartem, tu mówię tylko o tych, którzy będą chcieli na serwie zostać. To...
Tak, yy, za właśnie za przejażdżkę kartę płaci się trzydzieści dolarów.
I tak.
<laughs> Żart.
Tak. Dla tych, którzy będą, którzy odgadną magiczny kod, który podam na końcu odcinka, jak sobie nie zapomnę, będzie pięćdziesiąt procent zniżki.
Jaki magiczny kot.
Jaki magiczny kod?
No właśnie ty mówiłeś.
A, bo ja zrozumiałem kod! Boże! I tak, no ogar.
<laughs> Pa- pantera magiczna.
No ogar. No, magiczny boj... Yy, magiczny przechu. <laughs> Dzień, dzień dobry.
Proszę bez imion i bez nazwisk.
Okej.
Dziękuję. <laughs>
Okay. Sorry, bym się przyzwyczaił.
Nie no, spoko.
A, tu, tu to chciałem.
A ja dalej sobie rąbię drewno. A się, hmm, rąbię w sensie, że siekierą.
No, robię.
Że w sensie, że z boku.
<laughs> Co za nieogar!
Robię siekierą. I tak.
Ty, no ale czemu tutaj... Dobra, są, nie było pytania.
Było pytanie. Dokończ, skoro mówisz.
Czemu na tym serwie nie ma warp kopalnia?
Bo są surowce?
No właśnie. Mówiłem, żeby nie było pytania, no to nie. Mm. O w dupsko, już zaraz mi się skończy ten. Yy.
Lol. A, tam jest jeszcze parkour. Jak chcemy... Jeżeli... No, jeżeli Wojtkowi się tak... Zapie. <laughs> Dobra, nic nie było, nic nie było. O, dzień dobry. <laughs> Bije mnie. Niemcy mnie biją! Niemcy!
Ej, a u mnie nie było, bi nie było widać, że cię bije.
Nie, Niemcy mnie biją! Cholera!
<laughs> Ja grab, ja grab, jak mnie słyszysz? Właśnie, słuchaj.
Co?
Idź do domu. Nie, tak nie będzie. No i co ty tu będziesz robić?
Ja
Patrz, co ja tu mam.
O fuck, dobra, ja nic, ja nic, ja nic nie dotykałem. Ja cię nie, ja cię nie dotykałem. I tak. Idziesz na parkura?
Nie, no ja robię drewno, żeby mieć pieniążki.
Fuck! Shit! Fuck! Co za wredny, wredny Minecraft.
A, to teraz cię zjada, jak masz lagi. Aha, dobra, ciebie już nie ma. A jesteś tam!
<laughs> Żyjesz, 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 na lagu.
Dzień dobry.
Ej, ej, gdzie ty jesteś? Ja cholera mam jeden F P S! Fuck off!
To co, nawet nie widzisz, gdzie ja jestem?
Kurde, jak ja mam dwa F P S-y!
A gdzie ci to pisze tak w ogóle?
Y, jak mam sobie... Czekaj, czekaj. Gdzie są diaksy? Gdzie są diaksy?
Ty gdzie ty jesteś?
Kurde, te, tepnąłem się do domu.
No. Nie pokazuj naszego schowka!
Ups.
No to teraz będę musiał wszystkie skrzynki rozwalić i ty będziesz miał połowę, ja połowę. Ty na jednej stronie, ja na drugiej, będziemy mieli prywatę.
Jak prywatę?
No tak, prywatę, żeby oni nie weszli. <laughs> Ale przepraszam widzowie.
A. To wiesz co?
Rozumiesz, nie?
To wiesz co?
Proszę.
Minecraft mi się zjebał.
Proszę bez wulgaryzmów. Mogą to oglądać dzieci i, i nie tylko.
Minecraft mi się... Minecraft mi się zepsuł. Minecraft mi się zepsuł. Wujku Przechu, Minecraft mi się zje... zepsuł.
<laughs> Co, kup sobie laptopa.
Nie będę sobie nic kupywał.
Ładnie to tak krzyczeć na wujka? No właśnie.
E, fuck. Kurwa, wiedziałem. I tak.
O, swędzi mnie. Nos.
No chyba jajca.
Nie no. Mam prawie cały ekwipunek zapełniony drewnem, stakami. To jak to chłopie sprzedam, to wiesz, ile będę miał mamony?
Dużo.
No mało powiedziane, dużo.
I dobra, tepam się na działki, żeby nie było, że później, kurde, ktoś, ktoś nam, kurde, odkryje nasze magiczne drzwi. Mniejsza z tym, idę na parkura. Chcesz iść ze mną?
Nie idę z tobą nigdzie.
I tak, po, po, pozdrawiamy motomaniaka, którego właśnie do, do domu się w, włamałem.
Czy, aha, no bo tak, dobra. Motomaniak, Franek, a Krzycha też pozdrawiamy.
Zajebiste.
Yy, yy, tego no.
Mleko.
Najbardziej to pozdrawiamy pana, yy, pana yy, M H.
Pana... Aha, tak. A...
Tak, pana, pana Pulpeta.
E, dobra. Ty!
A spróbuj mi na to wrąbać, to zobaczysz. Naślę na ciebie moją mafię.
Ale, ale zajebiste. Ty wiesz co?
Ty! Nowy gracz, Hazelx. Ty... O, już wyszedł.
Hazels. Trolololololol. Ale fajne! Ty czekaj!
Co żeś zrobił?
Wee! Surprise, motherfucker! Jedziemy sobie kolejką.
Oj, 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 oj.
No co?
Tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Testuję nową kolejkę, motomania.
Dziesięć miejsc w ekwipunku mi jeszcze zostało. I mi sikiera się za niedługo skończy, ale to jeszcze mogę nazbierać do końca, myślę. Została mi jedna trzecia. A wiesz, mam diamentową.
Ua! Fuck. I tak, ten odcinek będzie po prostu nudny.
No dobra, może czekaj. No, za... Y, do dwudziestu minut nagrywamy może. Do dwudziestu czy... czy...
Fuck off.
No tak, żeby widzowie się nie znudzili, nie?
I tak, a jaki mamy czas?
No mamy osiemnaście minut.
Yy, Gorn chce usunąć disco. I Gorn opuścił grę.
Y, Damian.
Bez nazwisk, proszę.
E, przepraszam, SerqHD. <laughs> E,
Dobra, niech będzie.
czy ty jesteś tego świadom?
Fuck off! Nie mogę skoczyć.
Ej.
Idę to cheatować.
Jesteś tego świadom, że wpisywałeś swój nick i login?
Yy, Yy, tak, ale w miarę szybko. Yy, lol.
No ale wiesz, że można zatrzymać wszystko, nie?
Yy, to nic, zmienię, zmienię sobie. Albo po prostu za, ten. Yy, wiem co zrobię. Yy, wiem co zrobię.
No to co zrobisz?
Yy, yy, tak. Wezmę sobie. Yy, zasłonię sobie. No fuck off. Nie mogę tego szczytować.
Aha, że, że w sensie, że na filmiku taką krechę zrobisz, okej.
Tak. Na, yy, na YouTube zrobię, zrobię takie coś.
O, młoda jest dostępna.
No chyba ty!
Może <laughs> oby nie zadzwoniła, proszę cię, no.
No co? Najwyżej będzie w odcinku. Będzie yy, with y, Przechu, with... Y, dobra, bez nazwisk. No fuck off.
Tak właśnie, a poza tym pozdrawiamy Werteza.
I tak, pozdrawiamy Werteza, to jest y, mój idol, mój po prostu mentor, taki osobisty Jezus. Y, tak.
<clears throat>
Y, fuck, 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 fuck.
Ta, y...
Tak, dla niego.